Witam w przepisie na ogród. Ja mam na imię Kasia, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak przygotować dekoracje w gąbce florystycznej. Zbieramy naczynie, w którym chcemy przygotować naszą kompozycję, a następnie gąbkę florystyczną docinamy odpowiednio do rozmiaru naczynia. Następnie gąbkę moczymy w wodzie. Do wypełnienia kompozycji, ponieważ bardzo ważne jest to, żeby nie było w niej widać gąbki, najlepiej nadaje się zieleń cięta. Idealna jest pistacja, ruskus bądź salal. Wszystkie elementy zieleni ciętej są bez problemu dostępne w każdej kwiaciarni. Nasza kompozycja jest już gotowa. Kompozycja, którą przygotowałam dzisiaj, bardzo prosta do wykonania, dlatego nawet początkująca osoba, która będzie wykonywała kompozycję pierwszy raz, jest w stanie ją zrobić. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Przepisu na Ogród i subskrypcji naszego kanału na YouTube.